Siemanko, witam was w niedzielne popołudnie. Dzisiaj w zasadzie to nic nie robię, a... ale musiałem tu przyjechać na gospodarstwo, bo znalazł się kupiec na grubera. Oczywiście nie na tego grubera, ten jest w trakcie remontu. Tu były takie zastrzały, które już odciąłem i zrobimy nowe, bo tu było tak brzydko blacha przyspawana. Ja zrobię teraz taki ładny ze skosa, to troszkę wyprostowałem. Tam z tej drugiej strony też. Zaspawałem te dziury, trzeba będzie wywiercić nowe. Tu też już jest fajnie wyszlifowane. Jedynie tu troszkę jest wybrakowane, jakaś dziura tu jest. Nie wiem czemu tu wypłynie dziura. To damy całą taką blacha kwadratowo i do tego dopiero się dospawię to. Debokie, nie? Tu schowałem nawozy. E, musimy teraz zapiąć se cyklopa, bo gruber jest, widzieliście, tam zostawiony. Obejrzę, czy go wyciągnę cyklopem na łąka, na obora. Żeby tam odsuwać, tam stoją dwa pługi, kultywator, cyklop, to dużo, dużo roboty, a tak zapniemy sobie no cyklopa i odjadymy. Potem weźmiemy, tam mamy te pięć worków, weźmiemy ich do przesiacia na, na burdak, na fachel, nie wiem jak to inaczej nazywacie. A tu se wyjada, spoko. Tu go łapniemy cyklopem i będzie bez problemu, bo widzicie ile tu jest graty, gratów. Kultywator, dwa pługi. No ten, tego trzeciego by nie trzeba już odsuwać, no ale jest za dużo tego. Wały odepniemy osobno. Mogę powiedzieć, że dzisiaj jest niedziela handlowo. Chociaż była w zeszłym tygodniu. Ups. Dobra. I teraz to ciężejsze zostało, ale spoko. Damy radę. Jeden pas styknie. Chodź tu.
Dobra. Coś straszny wiatr się porywa, nie dźwigam go, bo mnie przewróci ten wiatr wszystko. Kurde, laczek mi ujechał. Nowe laczki jakieś niesprawdzone jeszcze. Dobra, niech tak stoi na razie. Jak przyjadą, to załadujemy go. I niech se jadą. Zaczepia go no troszkę lepiej. Jak gitara będzie. Łop. I wisi lemkenik. Przyjadą, wczepiamy na auto i gitara. Tu trochę pas trzeba poprawić. Zażar się pas. O, teraz. Dobra. Dobra, przyjadą, obejrzą go. Jak im się spodoba, to zabierają. Jak im się nie spodoba, to nie, ale myślę, że jak będą dwieście kilometrów i ciężarówką, to zabierają. Cena była do gadania, tak jak powiedziałem na Messengerze, nic taniej nie będzie już. To tu trochę te drzwi. Dobra, może tu wceluję. To wezmę stąd też ta beczka. Tu jest przeszkadzająco. Dobra. Tak. Wyjedzie się i git. Czekamy. Zupełnie zapomniałem o nagrywaniu postępów tu z reparacją Grubera. Pokażę wam, co tu wymyśliłem. Nic skomplikowanego. Tak. Tu zrobiłem takie blaszki, które teraz dospawę do tego. Widzicie, to fajnie uciąłem. Tu zrobiłem nową dziurę. Pasowno na śruba dwadzieścia.
Tutaj jest to zabezpieczenie, zabezpieczenie ścinane. No to będzie tak samo, tylko że przez ta blaszkę jeszcze te dziury już były całkiem rozwalone. To było najgorsze, najbardziej zmasakrowane. No i przez to to też odciąłem. Tu teraz fajnie się przewierci nowe dziury i będzie idealnie. Jak już się przewierci, no to przełożymy, przyłożymy to tak i z drugiej strony przyspawiemy. No i później trzeba będzie tylko przy, przyspawać to do grubera i dospawać jeszcze na dwie łapy. Tam też te otwory są całe rozjechane. Troszkę ich tam podspawiemy, przyspawimy to, no i rozwiercemy. Wtedy będzie sto procent, że to będzie dobre. Kopło mnie. Coś tu jest nie tak z tą wiertarką. Dobra. To już mamy. Teraz zostało przyspawać ta blaszka z drugiej strony. Pasują dziury. Trzecią. Jakbym miał wszystkie tak wyciągnięte, no to naprawa chwila, moment i wszystkie zregenerowane. No ale nie wiem, wszystkich wyciągniętych, wyciętych, bo darmna robota, szkoda. Za dużo do roboty by było. No ale teraz tu poszlifować, obspawać i mamy to. Mamy tak jak ma być. Prawie że nówka gruber. Siemanero, pokażę wam teraz postępy nad gruberkiem. Już mam wszystkie dziury naprawione. Tu dospawałem takie blaszki, żeby to jeszcze było mocniejsze. Ale no na tych pierwszych trzech łapach to miałem całe odcięte, tutaj od dołu do ich blacha też już jest przyspawane. Nie odpadnie. No ale już jest godzina trzynasta, idę do roboty. Więcej nie zdążę. Tak to widzicie jak jest. Tu jeszcze zastrzały będą takie trójkątne. No nic specjalnego, ale myślę, że to zda egzamin. I jeszcze jutro i gruberek będzie gotowy. Także nieźle mi to poszło, nawet sprawnie, trzy dni i zrobione. Trzy dni i gotowe. Trzeba kupić nowe śruby dwudziestki i to będzie wszystko. Aha, nie, jeszcze tu trzeba mocowanie poprawić trochę na ten środkowy talerz zagarniający, ale to też jest chwila roboty, bo styknie takie dwie blachy zrobić. Także to zrobimy sobie dzisiaj, jutro, jutro.
Tu od środka już mam pospawane, jeszcze tu mi zostało troszkę, ale teraz wiatr się zrobił, a migomagiem to wiecie, jak jest wiatr, to to wydmuchuje. Obracam sobie grubera cyklopem, bo po co mi się tam e, gimnastykować, jak sobie mogę go obrócić fajnie. Teraz go jeszcze musimy obrócić do góry nogami, bo muszę tam od dołu przespawać i tu troszkę poprawić. To co go obrócimy też, no muszę sobie jakoś zasłonkę na wiatr zrobić, żeby mi tu nie zawiewało, jakoś plandeka poszukać. Jakaś plandeka albo jakoś ta... No, tu jest jakaś blacha, jedna, druga, może to styknie. Obejrzymy. Pogoda się troszkę zepsuła, ale jeszcze nie jest tak źle. Wczoraj zaś trochę popadało. No i popadało, a ciekawe ile spadło. No z dziesięć litrów na pewno, bo dość długo tak padało i gęsto. Dobra, ja sobie to obspawia i jak go będziemy obracać, to coś nagram.